Witam wszystkich na kanale Mikinet Serwis. Dzisiaj na stole będzie iPhone 5S, w którym została wymieniona bateria jakieś 2 miesiące wcześniej i po prostu po 2 miesiącach telefon przestał jakby trzymać, znaczy bateria przestała trzymać swoje parametry i telefon wrócił do swojej wersji poprzedniej, czyli ładowania codziennie po 2 razy. Więc będziemy wymieniali baterię Strong Cell z akcesoriami. Tutaj widzimy, musimy odkręcić dwie śrubki przy złączu ładowania. O, te śrubokręty to niezbyt tak się sprawdzają. To są takie, żeby po prostu tylko sobie coś tam podkręcać. Ale żeby odkręcić takie małe śrubeczki, to nie są zbyt dobre. No więc odkręcamy drugą śrubkę. W zestawie też była taka przessawka. Zaraz jak odkręcimy tą śrubkę ostatnią, to Wam pokażę, że była taka przyssawka, którą się przysysa do ekranu, żeby można było podważyć ekran do góry. No widać, że ten telefon jakby nie był otwierany. No i właśnie, to jest ta przyssawka, proszę bardzo. Teraz trzeba mocno szarpnąć, tylko musimy bardzo uważać na to, ponieważ jest tam taśma do Touch ID, więc żeby nie było po prostu problemu, że wyrwiemy. Urwanie tej tasiemki powoduje to, że będziemy musieli wymienić Touch ID, który nie będzie współpracował z naszym iPhone'em ze względu na to, że Touch ID jest zapisany jakby w strukturze płyty głównej, tak, w oprogramowaniu. Jego ID, ten serial number jest zapisany w oprogramowaniu płyty głównej. Nie jest nowy, nie będzie sparowany i po prostu nie będzie nam ten Touch ID działał, nawet nie będzie reagował na przyciśnięcie, więc musimy tutaj uważać. No i podważamy ekran powoli. Trzeba uważać, żeby Ekran nie pękł, więc staramy się powoli to robić. Troszeczkę siłowo, ale jednak powoli i z umiarem. Nie chciałem Was tutaj trochę tak mordować z tym otwieraniem, ale już praktycznie jesteśmy przy końcu. No, trzeba było się namordować z tym otwarciem, ze względu na to, że telefon jest posklejany <clears throat> i no jednak otwieranie go przysparza troszeczkę kłopotów. To nie jest takie proste, jak to się czasami ogląda na YouTubach. Pyk, pyk, otworzone i już. Tutaj mamy taką blaszkę na złączu Touch ID i tą blaszkę trzeba odpiąć. Także musimy to bardzo delikatnie zrobić. Najlepiej plastikowym narzędziem. No właśnie, wpadła do środka ta blaszeczka. Także tutaj będziemy się starali to robić bardzo delikatnie, bo jednak to są elektroniczne rzeczy delikatne. Teraz wezmę sobie pensetę, którą będziemy musieli tutaj podważyć tą tasiemkę od Touch ID. O, i proszę bardzo, mamy. No bateria widać była wymieniana, jest nieoryginalna, więc no może te parametry nie trzymać, tak? Tutaj musimy jeszcze odkręcić panel przedni, ekran, więc odkręcamy 4 śrubki. No trochę słabo to idzie, ale za chwilkę jak odkręcę panel, to się zobaczymy. Wtedy będziemy mogli omówić dokładnie, co się znajduje pod tym panelem. No i odkręciliśmy. Tutaj musimy teraz zdjąć blaszkę przytrzymującą taśmy ekranu.
Tam są chyba 4, tak, 4 albo 5 tasiemek do wyjęcia. Troszeczkę brudku się tam zebrało, więc też trzeba to wszystko oczyścić, bo jednak serwis nie oczyścił w środku tego telefonu. Był strasznie ten telefon zabrudzony, więc staramy się delikatnie też pooczyszczać rzeczy, poodpinać tasiemki i za chwilę będziemy się zabierali za wymianę baterii. No i mamy wstępne oględziny. Była też śrubka, która z niewiadomych przyczyn skądś się odkręciła, więc będę musiał tutaj zobaczyć, gdzie ta śrubka była, ale to zajmiemy się najwyżej, zajmiemy się tym później. No tak, tu jest ta jedna śrubka. I skąd ona się wzięła? No nic, zajmijmy się tym później. Na chwilę obecną to musimy odkręcić baterię, mocowanie baterii. To jest też taka blaszka przytrzymująca taśmę. Odkręcamy dwie śrubki, zdejmujemy tą blaszkę. Delikatnie, żeby nie połamać, nie powyginać. I teraz możemy tą baterię wypiąć. No i jak widzimy, tutaj ten telefon jest strasznie brudny w środku, więc na sam koniec będę go jeszcze czyścił. No to zaczynamy, odpinamy baterię. Delikatnie, żeby nie zrobić zwarcia.
I teraz najgorsza część tego wszystkiego, wyjęcie baterii. Nie będzie to takie proste, powiem Wam. Spróbujemy tymi plastikowymi elementami, narzędziami, które dostaliśmy w zestawie, ale to nie jest takie proste. Wiecie co, ja sobie wezmę? Wezmę sobie ten telefon na inne stanowisko i spróbuję go zrobić taką metodą, że wsadzę sobie nitkę dentystyczną z jednej strony, podleję trochę alkoholem etylowym albo jakimś do czyszczenia PCB może i spróbuję to wyciąć, tą baterię, żeby po prostu jej nie uszkodzić, bo jednak uszkodzenie takiej baterii może spowodować no, niemiłe konsekwencje. Także za chwilkę wracam i będziemy dalej baterię wymieniać i czyścić. No i baterię mamy już wymienioną. Teraz musimy obczyścić ten telefon w środku. Bierzemy sobie szczoteczkę i ładnie, elegancko dookoła wymiatamy. No cóż, trzeba będzie też wziąć śrubokrętem na tych rantach poczyścić, ponieważ <clears throat> tu była taka taśma, która zapobiegała wdostawaniu się kurzu do środka. Oczywiście w serwisie tego nie wymienili, albo wymienili tylko nieskutecznie, bo brudu było dosyć sporo. No jest mnóstwo tutaj tego brudu. Także czyścimy. Czyścimy i staramy się uważać delikatnie, żeby nie pourywać tutaj elementów, delikatnych elementów.
Tak właśnie. Tu w tym miejscu najwięcej zabrudzenia było. No. Jeszcze coś tam zostało. Trzeba to wyczyścić. No muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o iPhony, to ten iPhone służył tak naprawdę 8 lat. 8 lat klientowi ten iPhone służył i powiem szczerze, że nie jest zbyt zaniedbany. Jest naprawdę fajny, obudowa jest fajna. No i tutaj ten ekran musimy wyczyścić. Obudowa jest ładna, nie jest poobijana, nie jest porysowana, więc też staram się tutaj w miarę delikatnie poobczyszczać ten telefon, żeby go nie uszkodzić. No bo jednak ryska jedna dla klienta, który dba o telefon, no może być zła w konsekwencjach dla serwisu. <clears throat> Także no delikatnie musimy to wyczyścić. Za chwilę skończę i bierzemy się za wymianę baterii. Już wklejanie baterii. No i w zestawie mieliśmy takie taśmy dwustronne do przyklejenia. Także przyklejamy tą taśmę dwustronną na baterię. Ona jest taka rozciągliwa, więc trzeba bardzo delikatnie z nią się obchodzić i bardzo uważać, żeby się nie popsuła. No i teraz możemy wkleić baterię. Nową baterię. Delikatnie wklejamy.
Bateria jest wklejona. No więc co? Zostało nam teraz złożyć baterię, podłączyć, znaczy złożyć telefon, podłączyć baterię i cieszyć się nową baterią i mieć na nowo swój ulubiony telefon iPhone 5s. No i przy składaniu też trzeba być ostrożnym, tak jak to miało miejsce przy rozkładaniu. Taśmy w odpowiednich miejscach trzeba zapiąć. Nie wiem, czy słychać, ale jakiś remont jest obok mnie. Także tutaj musimy uważać. Na koniec zostaje nam najgorsza rzecz, bo zostaje nam taśma do Touch ID. Jak zobaczycie, ta blaszka dużo psikusów mi zrobiła przy składaniu. Nie tylko tego iPhone'a, ale i też innych. I teraz możemy sobie zobaczyć, że jednak tutaj no musi być precyzja i opanowanie naprawdę. Zobaczcie, ta blaszka po prostu mi wylatuje, wypada, ucieka. No nie da się jej po prostu włożyć. Ale ta blaszka musi się znaleźć w środku. No i właśnie mi gdzieś uciekła. Także super. Szukanie blaszki. No i blaszka się znalazła, za chwilę będzie na swoim miejscu. Muszę sobie pomagać śrubokrętem, bo jednak duże palce nie pomagają w tak precyzyjnych pracach. No, tu właśnie się ręka mojego syna pojawiła. Też bardzo się interesuje elektroniką, więc no cześć, cześć. Cześć Mikołaj.
Być może, że pójdzie też w tym kierunku. Chociażbym nie chciał. Bo jednak powiem Wam szczerze, że praca przy sprzętach, które stwarzają problemy, takie jak ta blaszka, jest po prostu tragiczne. Jeszcze ostatnie sprawdzanie, czy blaszka dobrze się zapięła i będziemy skręcali sprzęt. Blaszka jest zapięta. I teraz cóż, pozostało nam tylko skręcić telefon, złożyć go ładnie, ułożyć taśmę od Touch ID. Zdejmujemy przyssawkę. Pierwsze uruchomienie. Telefon się uruchamia. Oczywiście telefon jest sformatowany do ustawień fabrycznych, więc nic się nie pojawi, ale telefon się uruchomił. Działa wszystko. No i mamy 50% naładowania baterii. Także zostało tylko wkręcenie śrubek przy złączu ładowania i telefon powinien zacząć służyć długo na nowej baterii. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do odwiedzania też mojej strony internetowej www.mikinet.pl. Tam znajdziecie w sklepie różne akcesoria GSM oraz dowiecie się też, jak można w łatwy sposób oddać telefon.
lub laptop, lub PlayStation do naprawy. Także zapraszam do odwiedzania mojej strony i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A kolejny odcinek będzie już niebawem. Do usłyszenia, cześć.